No cześć, nagrywam ten film bez kompletnego przygotowania, pod natchnieniem, bo chciałem się podzielić świeżą ekspresją. Otóż w ostatnim odcinku byłem u Marcina w manufakturze win i rozmawialiśmy o tym, że warto robić biznes z pasji. Chciałbym pójść o krok dalej, dlatego że właśnie robię coś, co jest tego stuprocentowym wyrazem i chciałem to trochę rozszerzyć. Chciałem zrobić kurs taki z samorozwoju, żeby służył ludziom. No i były rozkminki, były też, jak to król Salomon radzi, nawet jak wiesz, co zrobić, to porozmawiaj o tym z ludźmi, żeby zyskać szerszą perspektywę, więc ja rozmawiałem. No i dzisiaj opłaca się zrobić to, tego się nie opłaca zrobić, tego ludzie szukają, tego nie szukają i tak dalej. I w tym wszystkim gdzieś tam zapominamy o tym, co my tak naprawdę chcemy, oprócz tego, co wypada, co się opłaca i tak dalej. A od dłuższego czasu miałem przemożną potrzebę, bo to jest potrzeba, nie chęć, zrobienia takiego materiału odpowiadającego na taki społeczny problem związany z tym, że ludzie nie żyją na sto procent, nie mają czegoś takiego, że wchodzą do pomieszczenia i świecą, są uosobieniem takiej aury, jak mają ludzie sukcesu, takiego spełnienia, takiego, że jest im, że jest im dobrze, takiego poczucia. Ludzie po prostu tego nie mają, to nie jest w standardzie. W standardzie normalnego człowieka jest mniej więcej taki tryb przetrwania, który polega na tym, że życie to jest jakie jest, mogłoby być lepsze, katastroficzne raczej nie jest i sobie szukamy różnych zajęć wyzwalających dopaminę, staramy się przyprawiać to życie różnymi takimi zajęciami, które na chwilę pozwalają nam poczuć się dobrze, żeby uciec od tego, że nasza wewnętrzna istota nie została zrealizowana, jakkolwiek mistycznie to brzmi. No ja czułem potrzebę odpowiedzenia na to, żeby zrobić coś takiego, że człowiek bierze taki kurs na tapet i ma takie wrażenie, kurwa, to jest to, czego mi było w moim życiu potrzeba. I następnego dnia wyrywa go z butów, nie musi szukać motywacji do życia. Jest to rozwiązaniem na wszelkie problemy wynikłe z takiego niewłaściwego life setupu, uwikłania się w coś, co człowieka zatrzymało i nawet nie jest on świadomy tego. Ale nie będę teraz też mówił o tym, o czym dokładnie będzie ten kurs, natomiast chodzi o to, że czułem mega wewnętrzną potrzebę, żeby coś takiego zrobić. Dlaczego? Nawet nie interesuje mnie to dlaczego. I dlaczego o tym też jeszcze mówię, bo w dwa tysiące dwunastym i jedenastym roku zacząłem tworzyć kursy. Pierwszy raz siadłem do tego, żeby zrobić kurs.
Wyjąłem gruby zeszyt, byłem wtedy w Anglii i zacząłem pisać. Nie interesowało mnie to, co chce rynek, nie interesowało mnie to w ogóle. Chciałem tylko po prostu podzielić się tym, co, co czułem wewnętrznie. To jest dobre właśnie określenie. Czułem wewnętrznie, że mam się czymś do podzielenia. Mam coś, czym powinienem się podzielić. Jakieś zobowiązanie, żeby dać ludziom coś, co ja mogę tylko dać. I wtedy pod olbrzymim natchnieniem wyjąłem długopis i pisałem. Po takim, e, takiej sesji, takiego pisania e, czułem, że energia przeze mnie przepływa, nie czuję się życiowo zblokowany, jestem szczęśliwy, mam mnóstwo energii, robię to, do czego jestem powołany, na co wewnętrznie mam ochotę. I później gdzieś tam w karierze mojej robiłem różne kursy, robiłem różne rzeczy, robiłem różne projekty. I część z nich była, e, znaczy zawsze jakaś tam część była e, związana z potrzebą wewnętrznej realizacji, ale też była już jakaś kalkulacja w niektórych. Na przykład jak przyszedł COVID i ludzie chętniej poznawali się przez sieć, to też o tym zrobiłem jakiś, jakiś kurs, co, co wewnętrznie nie miałem nigdy takiej potrzeby, że tak bardzo, kurna, rozwala mnie, żeby zrobić kurs o tym, jak kogoś poznać w sieci. Czegoś takiego nie miałem nigdy. Natomiast byłem specjalistą w dziedzinie, więc czułem się uprawniony do tego, żeby dać odpowiedź na to, co chce rynek. No i to są takie przykłady, kiedy idziemy na jakiekolwiek kompromisy. I wracając jeszcze do dwa tysiące jedenastego, dwunastego, pamiętam, miałem takiego kolegę, dziś wielkiego biznesmena, który spojrzał swoim biznesowym okiem na mój projekt i powiedział, że to jest bez sensu, co to za nazwa, w ogóle to, to, to nikt nie będzie chciał tego kupić, to jest w ogóle jakieś dziwne, e, nic na tym, jak zarobisz na tym tysiąc złotych, to będzie dobrze, e, powinieneś zrobić to i to, no coś innego mi powiedział. I co jest najlepsze? E, <laughs> moje wewnętrzne nastawienie i to, co mu odpowiedziałem, było coś takiego. Słuchaj, mój drogi, jak mi się tylko zwróci za koszty, to ja już będę szczęśliwy, bo ja po prostu chcę zobaczyć reakcję ludzi, którzy do tego siądą i poczują tą energię, poczują tą wiedzę, tak? Bo, bo ja mega czuję, że mam coś, czego nikt nie może zaproponować. I ten materiał, który wtedy stworzyłem, do dzisiaj się dobrze sprzedaje, tak? I e, prawdopodobnie najwięcej na tym e, zarobiłem. To tak jakby chcę pokazać, że jest jakaś pewna zależność pomiędzy tym, jak z wewnątrz coś dajesz i pomiędzy e, tym, że ma to większą szansę na to, żeby wypalić. Później zrobiłem materiał, który polecił mi tamten kolega i to jeden z gorzej sprzedających się był moich materiałów. Więc to pokazuje, że jeżeli czegoś nie czujesz, a robisz już, bo się opłaca, bo warto, to jest gorzej. I teraz po tych wszystkich latach mam e, takie uczucie, no sto procent, jak miałem takie wtedy w dwa tysiące jedenastym, dwunastym roku, że robię coś bez totalnych kalkulacji. Ludzie mi mówili, że a może nie to, w ogóle zobacz, czy to ktoś będzie, czy to się w ogóle jakoś sprzedaje, czy jest na to rynek i tak dalej.
Ja jak myślałem o tym, że zacznę to wszystko robić i potem się okaże, że nie, że może to nie jest do końca to, czego ludzie dzisiaj szukają, no to z czym ja zostanę? Zostanę niespełniony, bo ja właśnie o tym chcę zrobić, bo wszystko we mnie mówi, że ja chcę o tym zrobić. Eee, no i co zrobiłem? No, no robię to i mam w dupie wszystko. Po prostu robię to, bo wewnętrznie płonę, żeby to zrobić i czuję, że mam mnóstwo zasobów, żeby zrobić to bardzo dobrze i żeby po prostu aplikować to ludziom i wyrywać ich z butów. I tak się zajebiście czuję. Do tego właśnie zmierzam, że w momencie, kiedy robisz to, co kochasz, nie zawsze patrzysz na to, co się opłaca, bo, bo są te koncepcje biznesowe z tym, zawsze z tym badaniem rynku, ale to jest takie zimne podejście, takie zero-jedynkowe na zasadzie, no jest rynek, biznes, to się opłaca, to się nie opłaca, gdzie w tym wszystkim jest człowiek, gdzie w tym wszystkim jest pasja, gdzie w tym wszystkim jest podłączenie do czegoś, co jest wewnątrz nas, to co wszystko zasila, no nie? No i właśnie, wniosek jest taki, że polecam robić te rzeczy, które nie zawsze mogą wydawać się turbo opłacalne, ale wynikają tak sto procent z ciebie. Bo nawet jak coś, na coś może powiem tak, nie ma jakiegoś wielkiego rynku, to możesz go stworzyć, bo stworzysz zjawisko. Tak jak pewien raper wchodzi na przykład z jakąś propozycją zupełnie nowego stylu, nie było wcześniej na to zapotrzebowania, ale on stwarza na przykład gatunek, tak? Na który potem będzie zapotrzebowanie. Stwarza gatunek, odłam jakiś muzyczny. Tak samo jest tutaj, możesz po prostu zrobić coś swojego. Zobacz, ludzie zajmują się tak dziwnymi rzeczami. Jak ja rozmawiam z ludźmi, którzy robią różne biznesy, no to jak ja bym miał myśl, pójść tam na przykład na takie spotkanie, żeby sobie pomyśleć, z czego mogę zarobić, no to <laughs> to są takie odjechane rzeczy, że często jest tak, że w ogóle spotykam się z człowiekiem, który na czymś robi duże pieniądze i mówię, ty, sorry, ale możesz mi wytłumaczyć, na czym to wszystko polega? Pierwszy raz słyszę, że czymś takim można się zajmować. A on, jak zaczynam rozmawiać, jego historia jest taka, jakaś taka, że to się potoczyło organicznie, no, że to kochał robić, że zawsze się tym interesował i jakoś to się potoczyło. I co? I jest biznes. Więc nie patrz na to, co robią ludzie, tylko patrz na to, co ty jak robisz, to po prostu czujesz się uskrzydlony i masz wielkie podwaliny, żeby to robić. Ponadto, jeżeli robisz coś dla zysku, a znam takich osób dużo, nawet na moim rynku jest tak, że ktoś tam patrzy, że na czymś można zarobić, teraz można zrobić jakiś kurs, kurna, twarzy nie pokazuje, porobi jakieś reklamy z A I i ciach, zarabiamy, tak? To wszystko poupada, wszystko upada, bo jak to Steve Jobs mówił, musisz kochać to, co robisz, dlatego że czymkolwiek byś się nie zajmował, będą problemy. Jeżeli nie masz do tego miłości, to problemy cię powalą, bo jaka motywacja jest do robienia czegoś, czego nie lubisz, jeżeli jeszcze nie masz z tego pieniędzy, no nie? Więc to jest duże zabezpieczenie dla twojego biznesu, żebyś kochał to, co robisz. Zobacz, ja skończyłem taką sesję teraz pracy nad tym nowym kursem I uczucie, które czuję, jest podobne do orgazmu, czyli masz taki luz i spełnienie. Takie zrealizowanie się, no nie? Tak jak powiedzmy, możesz na, na poziomie seksualnym się tak zrealizować, wcześniej masz ciśnienie, chodzisz poddenerwowany, a potem masz taki chill i czujesz, jak energia przez ciebie płynie. Tak samo ja mam teraz na innej płaszczyźnie poczucie zrealizowania. No właśnie na jakiej płaszczyźnie? Os-, os-, takiej realizacji osobistej, tak? Takiej, no, to można też to połączyć z życiem zawodowym, a to jest bardzo taka płynna linia, granica, no nie? Życie zawodowe, osobiste spełnienie, po prostu coś, co robisz, co wyraża ciebie, przedłuża to, kim jesteś, sprawia, że jesteś lepszy, zaspokajam poczucie samorealizacji. Ponadto podzielę się z Tobą dzisiaj jeszcze jedną taką myślą, kompletnie nieoczywistą i tego nigdy nie słyszałeś, bo, bo to jest dziwne. Zawsze jak tworzę kursy, to nie robię ich yy, przy komputerze stacjonarnym, tylko przy laptopie siedząc na miękkim. Takie mam yy, przyzwyczajenie. I patrzę sobie na ścianę przede mną, a tam są świeżo wydrukowane przeze mnie zdjęcia. Tak jak powiedzmy za mną yy, jest tutaj, o, widzisz jakieś zdjęcie z podróży, przedstawia ładny obrazek. To tutaj z przodu mamy coś zupełnie innego, to są takie zdjęcia, które jak wydrukowałem, to sobie pomyślałem, że nie podoba mi się to jednak. I tak miałem takie, taką niefajną rozkminkę przez pierwsze dni, bo to są jakieś zdjęcia ze slumsów z Dżakarty. No i są tutaj ludzie, Pokazu- pokazuję tutaj klimat, w jakim żyją ludzie na slumsach w Dżakarcie. No i zastanawiałem się, dlaczego wewnętrznie czułem potrzebę, żeby wydrukować te zdjęcia, a nie inne, bo ja po prostu miałem taką wizję, której nie rozumiałem. Czułem wewnętrznie, że chcę zrobić po prostu akurat to. I dzisiaj odpowiedziałem sobie na to pytanie. Uświadomiłem sobie o sobie coś, czego wcześniej nie widziałem. Jak zastanawiałem się teraz nad problemami ludzi, żeby z czystej potrzeby im pomóc, komponując jakby skład tego kursu, który będę teraz robił, to spoglądałem nad siebie i widziałem twarze tych wszystkich ludzi z tych zdjęć i po prostu z każdym z nich przypominałem sobie to uczucie tego, jakby to powiedzieć, takiego ciepła między ludźmi. No tu nie będzie dobrze widać, bo są refleksy, załączę te zdjęcia osobno. Ale wrócę do wątku, bo uważam, że jest on cenny i niepozorny. Więc dzisiaj doszło do mnie to, że jak ja patrzę na te zdjęcia i trzymam kontakt wzrokowy z wszystkimi ludźmi z tych zdjęć, bo oni na mnie tutaj patrzą, to patrzą z taką miłością, z taką akceptacją, tak dużo ciepła jest w tych ludziach, Że ja się czuję po prostu zobowiązany, żeby robić ten kurs dla ludzi i im pomagać. To jest coś, co jest trudno wyjaśnić, ale dopiero teraz udało mi się to nazwać. Bo mając różne zdjęcia z podróży, mógłbym sobie tutaj wydrukować jakieś przekozackie landscape'y z Filipin, z jakichś dzikich wysp. Mam piękne zdjęcia. A chciałem wydrukować zdjęcia, gdzie jest brud, gdzie są jakieś kartony, gdzie są śmietniki, gdzie odpadki po jedzeniu. Dlaczego zastanawiałem się, dlaczego ja akurat to chciałem powiesić? Bo tu jest interakcja z ludźmi, jest wymiana szczerej, czystej, ciepłej energii, takiej miłości, takiego kontaktu z drugim człowiekiem. I teraz dopiero, jak piszę ten kurs i spoglądam, żeby odświeżyć tak jakby wzrok od ekranu, spoglądam na te zdjęcia, to mam coś takiego, jak artysta ze sceny widzi ludzi i oni oddają mu energię z powrotem, którą on zużywa. Można powiedzieć, że moja podróż yy, wtedy w te slumsy do, do tej Dżakarty zwraca mi się w jakiś totalnie nieoczywisty sposób. <laughs> Ale to jest dosłownie, ona mi się zwraca. A te zdjęcia to są jak talizmany naładowane jakąś energią z tamtego miejsca, która po prostu jest moim jakimś takim generatorem e, energii. Jak widzę e, te moje interakcje z tymi ludźmi, bo to są niby tylko zdjęcia pełne ciepłych spojrzeń, ale ja z tymi ludźmi miałem wtedy interakcję. Mam też taki wniosek, że w sumie teraz tak do tego doszedłem, jak robię kurs dla ludzi i patrzę na biały ekran, to ja nie widzę tych ludzi, którym pomagam, no nie? Natomiast teraz patrząc na twarze tych ludzi przede mną, jak oni patrzą na mnie wszyscy z taką olbrzymią, ciepłą energią, to mam takie wrażenie, że ja to robię dla nich. Bo ich twarze są policzone na tym murze, ale takich twarzy patrzących na mnie z taką, z takim uczuciem takiego ciepła, to ja bym zrobił armię z samych moich klientów, którym pomogłem, którzy jak mnie gdzieś tam widzą, to mają tak serdeczne po prostu twarze, tak pełne wdzięczności, że, że to jest takie miłe, ale ja tych twarzy nie widzę teraz, no nie? A tutaj mam tak wyeksponowane po prostu takie buźki, które, które mają tak pełno serdeczności i dzięki temu łatwiej mi jest robić coś dla ludzi. Tak się zastanawiam, czy nie można tego wykorzystać do różnych biznesów. Choćby jak dla Marcina, on robi wina, żeby widział po prostu um, jakieś tak, jako takie symbole miał wydrukowane na przykład twarze pełne zachwytu, które smakują jego, jego produktów, że im to w jakiś sposób coś pomaga. A jeżeli ty prowadzisz jakiś biznes, żeby dostosować to jakoś dla ciebie, żeby widzieć tak głębszy sens w tym wszystkim. Trochę mnie na filozofię wzięło, no ale to taki spontan, cóż. No takich rozkminek trzeba będzie się spodziewać na tym kanale. <laughs>